Skończyliśmy odcinek pierwszy, czyli Astoria, oraz odcinek szósty i siódmy Łuczniczka. W tej chwili prace trwają na odcinku drugim i piątym oraz na trzecim Rybi Rynek. W tej chwili trwają prace nad rewitalizacją śluzy workowej oraz naprawa oczepu i roboty drogowe. Termin zakończenia trzydziestego listopada dwa tysiące trzynastego. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś przeszkód, chociaż tutaj praca na śluzie workowej wiąże się tam z jakimś ryzykiem, że możemy coś znaleźć. Mamy nadzór archeologiczny cały czas, także okaże się. Tak, to w zasadzie temat jest bardzo podobny na wszystkich odcinkach, czyli wiąże to się z naprawą oczepów, z wykonaniem ścieżek rowerowych, pieszych, z zagospodarowaniem terenów zielonych i takimi drobnymi robotami konstrukcyjnymi na wszystkich odcinkach. Na terenie budowy zostały odrestaurowane barierki oraz wykonane nowe zgodnie z projektem. No, są ten, mamy dwa typy. Jeden typ to taka barierka typu bydgoskiego tak zwanego, czyli odlew żeliwny, oraz drugie tam, drugi rodzaj barierek, barierki z kształtowników stalowych. Tworzenie śluzy workowej będzie się wiązało z wykonaniem wrót drewnianych, na których to wrotach będą okucia stalowe. Będziemy próbowali odtworzyć też chociażby w formie mm, takich tam prostych rozwiązań mechanizmy tych wrót, czyli żeby, żeby można było obejrzeć, jak one działały kiedyś w przeszłości. Mur ceglany, który w tej chwili rozbieramy, jest to mur wtórny. On powstał bodajże w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, czyli nie jest to zabytek. I, i w, w miejscu tego muru powstaną właśnie widoczne wrota drewniane, które będą prowadziły do tej śluzy workowej, która jest tutaj bodajże chyba trzy na świecie tylko są, także ciekawy zabytek. Pracę prowadzimy pod nadzorem konserwatora zabytków pana Sławomira Marcysiaka i mamy także stałą, stały nadzór archeologa w postaci pana Roberta Grochowskiego. Przed rozpoczęciem generalnie projektu były prowadzone już badania archeologiczne. Było tam wykonanych bodajże kilkanaście, w kilkunastu miejscach badań, tak? Także te badania nie przyniosły tam jakichś ciekawszych wyników. Wiemy po prostu, czego się spodziewać. No, możemy jeszcze spotkać coś ciekawego, ale jest to niewiadome na dzień dzisiejszy.